Przerażających przestępców w historii Ameryki. I co ważniejsze, dlaczego jego zbrodnie wciąż nas fascynują niemal 70 lat później? 27 sierpnia 1906 roku w La Crosse, Wisconsin, w skromnej rodzinie przyszedł na świat Edward Theodore Gein, drugi syn George'a i Augusty Gein. Jego starszy brat, Henry, był o 4 lata oczywiście starszy od Edwarda. Z pozoru zwyczajna amerykańska rodzina, ale pod fasadą kryło się coś znacznie mroczniejszego. George Gein był alkoholikiem. Słaby, bierny mężczyzna, który zawsze poddawał się napadom złości, zwłaszcza po alkoholu. Bił żonę oraz synów. Nie potrafił utrzymać żadnej pracy. Był generalnie nieudacznikiem w każdym tego słowa znaczeniu. Ale prawdziwą siłę w rodzinie Geinów była Augusta. Augusta Wilhelm Gein, urodzona 21 lipca 1878 roku. Córka niemieckich imigrantów, kobieta o żelaznej woli i fanatycznych przekonaniach religijnych. Kobieta miała zdecydować o losach swojego brata, syna w sposób, którego nikt nie mógł przewidzieć. Około 1914 roku, gdy Ed miał 8 lat, Augusta podjęła decyzję, która na zawsze zmieniła życie rodziny. Kupiła odizolowaną farmę na obrzeżach Plainfield, małego miasteczka liczącego zaledwie 700 osób. Farma obejmowała 195 akrów ziemi i znajdowała się z dala od najbliższych sąsiadów. To nie był przypadkowy wybór. Augusta celowo szukała miejsca odciętego od reszty świata. Miejsca, gdzie mogła wychować swoich synów z dala od tego, co nazywała moralnym zepsuciem współczesnego świata.